Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Panie Stworzycielu, Panie Stworzycielu, kocham Ciebie coraz mocniej wraz ze wzrostem świadomości siebie, części Ciebie, Panie Jezusa Chrystusa. Uczucia, odczuwanie coraz mocniej dochodzą do głosu, a za nimi podąża moje ziemskie ciało, które miłości całkowicie podporządkowuje. Suma odczuwania spycha na plan drugi siłę rozmyślania. A gdy wątpliwości rosną, wystarczy uczucia i obrazy przywołać, a stan pewności szybko powraca, szczególnie gdy podejmowana jest konkretna decyzja. Lecz lepiej utrzymywać ciągle się w czujności, aby było bez oddania się kontroli ziemskiemu ciału. O tym czas pamiętać zawsze. Ja, część Pana i ziemskie ciało to współpraca. Wtedy wzmocnienie następuje. Harmonia jest w jedną i w drugą stronę. Czas poszerzać świadomość swoją dalej, aby przyjąć i dać ludziom siłę miłości. Stąpać krok za krokiem dalej i stać na ziemi pewniej, coraz mocniej, tak jak życzy sobie tego Pan Stworzyciel.